Woolite w małych tarapatach może się znaleźć.
Spokojnie. Przede wszystkim posiada Guardian Angela, co nie będzie większym problemem, co prawda zagrany Ultimate dwa nawet i naprawdę dobre, świetne do tego wszystkiego dołożone ze strony Sinmivaka. Zgrillowani na czarną skórkę zawodnicy ago rogue, ale to nawet może nie wystarczyć. Zobaczcie, że kolor był w stanie jeszcze jeden się zająć, a czekolad dwoma naraz jeszcze z tego ucieknie! Ależ to świetnie wyglądało, na róż wrzuceni.
To może być ważny teamfight. Spójrz na Roysona i Behave'a.
Póki Style daleko drużyna.
Oj, Puki.
Oj, Łukasz Zygmunciak. Pamiętajcie, parę sekund będzie Anioła Stróża, dokładnie cztery. Co z tym zrobią piraci? Wraca z powrotem w objęcia Ibo, lecz traci supporta. Ibo tragiczny ultimate, lecz dorwał płomieniami.
Puki!
Tutaj Luciana, Puki cały czas kajtuje double kill.
Puki!
On może w tym momencie zrobić pentę, nie connective, triple kill dla niego. I tak może właśnie posypają się piraci. I do przodu kick!
Jest teleportacja od Connectiva, Melonik również swój teleport już inwestuje. Pamiętajmy, Royson zadaje ponad tysiąc obrażeń w tym momencie z jedzeniem.
Co zrobi Kennen? Kennena tu nie ma, musi teleportować. Flash ulti dostępny dla top lanera piratów, którzy naprawdę idą w bank. Jest piękna beczka od Kikisa, Connective próbuje zabronić Illuminar Gaming, żeby tu przeszli, lecz nie wydaje mi się, żeby to zadziałało. Patrzę na Smite'a i ten leży, o ironia dla Nika. Kompletna anihilacja piratów i stracili prawdopodobnie grę. Renifer zdążył się schować pod osłoną mgły. Ultimate leci w Sinmivaka i ta Camille do tej pory, która była wrzodem, może zaraz być po prostu martwa. Czajek również przyjmuje na siebie dużo C C. Zamieszanie wywołuje przede wszystkim Crazy oraz Freskowy. Lecz gdzie są eliminacje? Dla Diablo Chairs jest pierwsza na bulecie. To bardzo istotne dla nich, są jednak rozdzieleni. Muszą wrócić z powrotem do rozgrywki. Brunes Rappel kupuje trochę czasu, lecz Renifer strzela, ta scena robi obrażenia. Sinmivak rzuca się na niego, kompletnie go przekroił pół. Camille daje zwycięstwo dla devils one. Double kill również dla Czajka i piękny triumf.
Spójrz na to. Kick musi tutaj próbować.
Engage mimo wszystko Drain z Erką, która bardzo szybko została przerwana i właśnie o tym mówiłem. Ibo z ultimatem, potem wszystko jeszcze Haymakerem, a podbicie na czterech osobach jest po prostu świetne, póki Style kajtuje, triple kill, quadra kill wleci na miasto i tam potężna impreza jest!
Że będzie penta.
From downtown, Puki Style! Chciałby jeszcze to piąte zabójstwo, ale już zbyt daleko chyba Bucu.
Zobaczymy, kto komu dołoży, bo Szlaten jak na razie zamyka trzech zawodników. Diablo jest po prostu w kataklizmie i nie wiem, czy oni będą w stanie cokolwiek z tym zrobić. To jest bardzo dobra inicjacja.
Póki nietknięty i zobacz, on zadaje obrażenia, jest Killer Instinct na plecy rywala i to nie wystarczy, ile obrażeń mają Diablo Chairs. Po prostu wyczyści tutaj kick. Quadra kill w tym momencie dla Łukasza Zygmunciaka, coś do czego przyzwyczaił nas przez lata.
Tutaj trzeba przyznać, że Leku wypełnił swoje zadanie, trochę w niego nie wierzyłem po tym początkowym etapie rozgrywki, ale teraz przejmuje Pride.
Co oni robią? Dwóch na czterech, to będzie albo szalone, albo genialne.
Barona.
Patrz, obrażenia od Buleta! Idzie do przodu, jest pierwszy, jest drugi, jest trzeci, czy będzie czwarty? Bullet, co ty wyprawiasz? Quadra kill dla niego! I devils one stopuje Nashora, zanim ten się na dobre zaczął.
Póki Irax raczej muszą się wynosić, tym bardziej, że na plecy wchodzi Tahm Kench.
Tahm Kench.
Kick może zostać tu wymazany. To nie jest dobra pozycja. Czy Puki Style się pozbiera? Olinuje Woolite'a i pokonuje go niekoniecznie. Tak, ten ostatni strzał, nawet nie wiem skąd ta dawka obrażeń wyszła. Lecz Matisław, flash do przodu, Czekolad się uratował. Puki idzie do przodu, eliminuje rywala, unika tutaj Czerwana i prawie niszczy Szykendę.
Puki!
Łukasz Zygmunciak, czy ja śnie?
Bucu dysponuje ultimatem. To może być coś, co uratuje Aves, jeżeli piraci nie będą ostrożni, chociaż Royson już w tym momencie kajtuje, jest Miazma, obijany Cedrion, ale jest także Kedui, no i Bucu kontra Kedui. Kto będzie silniejszym carry? Oczywiście, że Bucu i on cały czas leci, ale Connective również zadaje obrażenia wraz z Roysonem. Jednak obawiają się tej Cassiopei, wiedzą, że jeden błąd mógłby spowodować duży problem. Jest Miazma, ale zabraknie obrażeń i bardzo dużo ich zapewnili Connective z Roysonem, chociaż ten drugi upadnie.
Teraz chyba pozwolą sobie na to wejście, chociaż kto tu w kogo wchodzi?
Bucu!
Zobacz na Bucu! Od razu eliminacja na Roysonie i Kedui zaraz podzieli jego los. Tak samo będzie z Cedrionem i to są trzy trupy.
Zobaczcie, że Czołgat będzie próbował Pyrka na celowniku, ktokolwiek, kto ma mało punktów zdrowia, sam Czaru nie jest się w stanie ruszyć! A Bolszak wyciągnięty w tym samym czasie Miłak tankuje za piętnastu, dwa trupy, trzy trupy, trzy, cztery, pięć, może nawet, leć po to leci! Pentakill Bullet! Dwie kwadry na swoim koncie miałeś, ale teraz w końcu dopiąłeś do piątego punktu. G G W P devils.one.
Może nie doceniam late game'u Zerata oraz e, Apheliosa, ale nie mówmy o late game'ie, kiedy w early game już się walczą o pierwszą krew. No, to nie jest dżentelmeńskie, to nie jest miłe!
Miał być gentle... Tylko że Cedriona się nie spodziewali, to jest nie fair w takim wypadku! Och, piratesports granie czysto! <laughs> Crazy w takim razie również tym błotem trochę obrzucony zostanie. <laughs> dwa zero! Od razu, co? Zapomnijcie, o czym mówiliśmy, naprawdę, przepraszamy.
Póki Style wejdzie w pyrkę, on wskakuje, on zadaje te obrażenia i tutaj ten żaba nie powinien mieć <laughs> żadnej szansy na ucieczkę. Niezły ultimate od Bulleta, także Sinmivak na plecach i świetny Solar Flare!
Wow, Czajek!
Czajek ukradł ten potężny ultimate, zatrzymał swoich przeciwników. Brunes z podwójnym zabójstwem i bo gdzieś tutaj się znajduje w pojedynkę, próbuje zabić Pyrkę, to mu się uda, ale sam także powinien zginąć. Trzy trupy dla Brunesa, trzydzieści jeden eliminacji.
Okej. Okay. <laughs> T P K nie da się przerwać. <laughs>
Nawet te paczki nie pomogły.
Sinmivak na dole bardzo mocno się rozbestwił i mam wrażenie, że to jest ten moment, kiedy Diablo Chairs powoli zacznie mieć problemy z tym Władimirem. Będą szukali jakiejś inicjacji i ciekawe, czy ją znajdą, bo teraz Pyrka ściągnięta, ale od razu zagrywane ultimaty i Sinmivak wjeżdża tutaj z flanki i te obrażenia od Władimira są po prostu ogromne. I już dwa trupy na jego koncie i wcale nie chce się tutaj jeszcze spowalniać Sinmivak. To było po prostu zbyt proste. Trzy trupy dla niego i Baron dla devils.one.